Jeżyki lubią spać w takich, o, chabrzęziach, w starych gałęziach, liściach, bluszczach. Takie bałagany muszą być na ogrodzie, żeby jeżyki się zadomowiły. A, i tam sobie wchodzi. Ładnie sobie wchodzi i sobie będzie mieszkał. Tak, a potem wychodzi na nocne wędrówki po ogrodzie. Tak, jeżyk, mały jeżyk. A gdzie mamusia i tatuś? O, o, tam. Tam w najgłębszą dziurę trzeba wejść, tak się schować. Malutki jeżyk. O, taki jestem malutki. To jest moja dłoń. A tam jest mały jeżyk. O, ucieka, ucieka, ucieka. No to dobranoc.